Yo, siemandero, moi kochani, moi kochanci. Ja od razu... O, dobra, jest. Witam was w ten piękny sobotni dzień majówkowy. Mhm. Witam, witam, witam. Ehm, zacznijmy sobie od Overwatcha, ok? Tak, kurde, dawno nie graliśmy. Nie grałem, może i my też. Zobaczymy, co tutaj się pozmieniało. Czy nadal jest to grywalne? Czy skill nadal jest? Zobaczymy nowe skiny, jakie powstały przez ten czas, kiedy w to nie graliśmy. Natomiast, kurczę mol, czy ja dobrze widzę, że mi się ten... Mm, mogę ustawić jakość na streamku? Nie wiem, czy to nie jest błąd. Jeśli to nie jest błąd, to następne streamy już będą w sześćdziesięciu F P S-ach w takim wypadku, ponieważ będzie można zjechać. Czyli super, czyli dwa razy więcej gigabajtów do przesłania na YouTube'a. Jej! Ale to nie jest ważne. Najważniejsze jest to... Czy, dobra, to jest najważniejsze w sumie. Tak, mamy golda na razie. To jest jakiś błąd, kurczę. Jakim cudem tu mogę mieć niby golda, a tu mam brąz? To, to, na, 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 na. Bo ja sam to nie grałem jeszcze nigdy. Tak, więc nie miało mnie jak tutaj zakwalifikować. Natomiast mamy czterdzieści pięć dni do końca sezonu, a wciąż nie ma tajemniczych bohaterów ranking. Tak? Są gry nierankingowe, tutaj widzimy, tak? Są tajemniczy bohaterowie. Natomiast jeśli mowa o rankedach, nic takiego nie ma. I ja się pytam, dlaczego? Chyba nowa mapa jest jakaś Talantis z rybą i z Grecją. By the way. Yo! Właśnie, właśnie te też, wiesz, też tak powiedziałem na początku, że chyba, kurde, można jakoś ustawić w końcu. Yo, myślałem, że to trzeba mieć partnera, żeby to zrobić, ale jednak nie. Może te pięćdziesiąt widzów faktycznie, kurde, odblokowało tą opcję. Yo! Nie wiem, zobaczę jeszcze po tym streamie, w jakimś następnym dniu, czy nadal można. Jeśli tak, no to kurczę. Skakuję z lepszą jakością. Skakuję z sześćdziesięcioma F P S-ami, tak? Bo i tak, i tak będzie można sobie zjechać z jakością. W ogóle, panie Simoniku, co tam słychać? Dawno nie rozmawialiśmy. Jak tam żyćko mija? Hmm? Wszystko, wszyscy zdrowi? Jakieś plany na majówkę? Co się dzieje ciekawego?
Wszyscy zdrowi. Da, chwilka. Opa. Tu zadziałasz? Panie Overwatchu? To nie jest to okno? Aha, dobra, ja zrobiłem to inaczej. Muszę tak to zrobić, okej. A zdrowi, zdrowi, a dziękować, dziękować. Eee, czyli tak, mamy, mamy D P S, D P S. Ja mogę pójść healerem. Nasza taka Kiriko obrona. Może być.
I'll find my own path.
Dobra, nie ma czasu, trzeba iść. Dzień wypłata. Ej, to elegancko, kurczę. Możesz kupić silniczek do samochodziku w takim wypadku, jeśli masz wypłatę.
Five, four, three, two.
Ej, a w co ja mam innego grać, tak? Nie ma innych gier do grania. Nie no.
I've got
Panie Aweksie, pan jest w domu, czy nie? Czy nadal jak ten niewolnik? Swoją drogą później możemy pograć D R G. Znaczy ja na streamku oczywiście.
Careful, Shimada.
A, już wrócił. Mamy godzinę, którą? Kurde, nie widzę tutaj timera nigdzie. A tam jest czternasta czterdzieści. E, no to elegancko. Ojej, ojej, oj. I co? Idziecie w poniedziałek do pracy? Znaczy nie, w poniedziałek nie wolno, we wtorek. Nie, później, później, wiadomo, że później, tak? Te, teraz, teraz ja sobie w Overwatchika troszeczkę pogram, bo mega ultra dawno nie grałem w Overwatcha. Ja już się zapomniałem, jak się w to gra, widzisz? Eee... A, ej, no właśnie, kurczę, bo ty teraz jak dzisiaj byłeś, to wtorek masz wolny chyba, prawda? Nope. Nie skoczyłem. Mm. Ty no, piętnasta godzina, Boże kochana, co to by robi za różnicę?
Time to get clever.
Co, by, co byś robił do tej piętnastej godziny, panie Aleksie?
Come here for healing.
Byś pomagał, kurczę, rodzinie, tak? By ciebie i tak i tak na jakieś bojowe zadanie wysłali, więc nie ma żadnej różnicy. Czy spędziłeś poza domem? Gdzie ja idę? Tę sobotę? Czy... Czy, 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 zrobiłeś, czy zrobiłeś to za pieniądze, czy nie? Tak, robisz co chcesz, już widzę, jak robisz co chcesz. Ciu mi heada sprzedał. Dobra, kuźwa, może inna postać. To jest obrona. Dajcie mi coś bezmózgiego, żeby mógł e, mówić i grać jednocześnie.
I will find the key.
Tylko trzeba letko myśleć. Eee, No ale kurde mol. Ale dostaję przynajmniej za to pieniądze, tak? Będzie na majóweczkę, idealnie, ideollo. Nasz? Oczywiście, że nasz. Czy my się mordo? Nie, umarł. Boże, z kim ja mam tutaj grać? A, to to... Tak, tak, tak. To, to, to trzeba. To nawet konieczne, panie Aweksie. Pamiętajcie, drodzy panowie, dbajcie o higienę. Kurde. Super mi się da ranked. Pierwsza gra i od razu kurczę w Bęcki, bo nie dość, że gramy w czterech, to jeszcze... Każdy solo sobie biega, ja też. Bo każdy umarł. Nie no, kule, jak sobie...
Pain is inevitable.
Ja wtorek wolny i dziś wolne. Właśnie, panie Simonie, kurczę, ty to się masz dobrze. To ile ty masz? Cały tydzień w takim wypadku wolnego. Pięć dni wolnego, tak? Ja pierdzielę, ty, ty jak księciunio, te, to, to jak w ferie zimowe. Mm, papa jak dostanie. Lub. A ty co? Dobra. Miałem tam siedzieć w sumie, ale chciałem poczekać, aż mi się ult załaduje. Nie zdążyłem.
Zero to three. Switching.
Ty, a na Microsoft Store da się pożyczyć grę. Na jakiej zasadzie pożyczyć grę? Ej, yo. Na jakiej zasadzie pożyczyć grę? Kuźwa, to są debile, tylko że my gramy w czterech. Eee, to jest atak. A pokazać wam, jak się nie gra w tą grę? To wam pokażę. No chłopie. Ty, ale na jakiej zasadzie wypożyczyć grę? W sensie musisz za nią zapłacić pierw? Czy płacić jakiś abonament, jak wypożyczasz? Czy chodzi o Xbox Game Pass?
Follow the rules and we
Game Pass? Tryb rodzinny, czy jakoś tak? Jak na Steamie. A, no to na zasadzie, że jedna osoba kupuje, a inni mogą grać? Coś takiego? Ale ktoś i tak, i tak musi to kupić, tak? Pierw.
Make your preparations.
Ja nie patrzeć.
Careful research is effective research.
Chyba. Tak jest. No? Nikt nie dołączył. Ja nie wiem teraz, czy to będzie przegrany mecz, czy to nie będzie jako przegrany mecz zaliczony, jeśli gramy w czterech Report Liver. Okej, panie Pupa.
One.
Attack commence.
No tylko, że to nie jest team i to jest najgorsze, nie? <clears throat> Ja nie ufam niczemu innemu, coś co nie jest teamem. No dobra, jest jeszcze Blizzard, ale no to to jest, to jest inna śpiewka. No, ro, no rozwalcie mu to. Dobra, ktoś tam dostał? Dobra, kuźwa to. <laughs> Server disconnect, what the fuck. Nieprawda. Ziomek, weźmy sobie Junkrata, żeby te tarcze rozwalić. Kurczę, myślałem o Forza Horizon. Często na Steam jest przecena na nią. Abym sobie w nią pograł. Jezu kochany, no. Nieźle bym sobie w to pograł. W sumie no nie myślę, co ja tutaj robię, jak ja tutaj gram. Nawet o tym nie myślę. Witamy na rankedach w Goldzie. Sobie mówisz, myślisz o Forzie Horizon cztery i gra, grasz rankedy. Ale ten granatnik ma ładny kolor, taki wygląda mi trochę jak G T czterdzieści z Gulfem, malowaniem. Te wyścigowe. Ewentualnie jak Formuła jeden McLaren miał dwa lata temu chyba takie malowanko, mi się zdaje. Pomarańczowo-błękitne. Bardzo ładne. Ju, pum. A, to jest pułapka, kurczę, nie ten klawisz. <laughs> Głupiłem. Nie no, Forza Horizon, kurde mole. Fajne tam mody można robić tych autek. autek. Podobno Forza Horizon pięć jest, jest gorsza niż Forza Horizon cztery. Nie wiem jak teraz, natomiast jak była wydawana, to chyba była gorsza, tak myślę. Nie jestem tego pewien dokładnie, ale dużo ludzi narzekało na Forza Horizon pięć. Jeszcze jednak czwóreczka to taki diamencik, a piątka taka, no może być. Tak. Wszystko zrobiłem, Forza Horizon cztery to co ja mam grać? Dobra. Czy jednego zabijesz, dziesięć innych pada. A tak to jest, jak się gra w czterech. Dobra. A, Mercy mnie utukła. Hmm. Znaczy, i jaka jest różnica klimatu w sumie, to nawet nie wiem. <laughs> Kolejna osoba opuszcza mecz. No jasno, to nie ma sensu grania. Nie wiem, nie grałem w żadną Forzę, więc nie mogę się wypowiedzieć, która jest lepsza, która jest gorsza, niestety. Ciul dostał na mordę. Ale to nie jest ważne. Oglądałem z Forzy tylko filmiki takie, ten, nie wiem, z driftu. Dużo osób driftuje na Forzie Horizon cztery. Ziobra. A, Meksyk, no to nie, dobra, to Meksyk to tak, no. Ciul.
Dobra, niech się ta gra kończy. Ile jeszcze? trzydzieści sekund.
Someone called to hello.
Forza Horizon jeden, Forza Horizon dwa. Kurczę, było coś takiego. Wiem, że był Forza Horizon trzy, ale jedynki i dwójki kompletnie nie kojarzę.
They have my attention now.
A, w dupę. To na czym, na czym była Forza Horizon jeden i Forza Horizon dwa? To było na Androida czy na Xboxa? Czy to był, jaka to była gra?
Tick tock. If we're hoping to win, now's the time.
Na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Kuźwa, Sombra próbowała zrobić X P K. Trochę jej nie wyszło. Defeat jak nie defeat, kurczę. Bezsensowna porażka. No, no nie ma co grać z takimi osobami, co wychodzą. No ale dopiszmy sobie. Nie wiem, czy się to będzie liczyło jako wyjście, czy nie, ale... A nie miałeś jeszcze tego? Red Ring of Death na Xboxie trzysta sześćdziesiąt? I wiesz, że ci się tam pojawiało, nie? Mm. Mogę zrobić coś takiego teraz na szybkiego jak... Jak, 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 jak Mozilla Firefox? Mogę zrobić Mozilla Firefox. La. E, Forza Horizon jeden. I faktycznie na Xbox trzysta sześćdziesiąt jest. Forza, oba. Forza Horizon jeden. Mm, spin-offowa odsłona popularnego cyklu symulacji samochodowej. W sumie zrobię to inaczej. Zamiast tak. Yy... Dobra, sko sko skoczę tak. Ale Xbox Original, w sensie Xbox Original. Kurde, zaś górnicy. Ale w sensie z Xbox trzysta sześćdziesiąt czy jakiego? Czy jakiś original? A, creepy sound. Dashboard sound. A, dobra, dobra, chodzi ci o Xbox jeden. Okej, okej, okej. To faktycznie była różnica. Zajebiście kuźwa, tylko że ja mam ten... Ajajajajajajaj, ja mam grę włączoną. Communication voice.
A, ty no, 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 no. Ej, kurde. Te, te intro faktycznie było złe. Czekajcie sobie, wyciszę dźwięki z gry na chwilkę. E, dziewięćdziesiąt procent, okej. Mhm. Nie, ale i tak, i tak, kochani, P S jeden Startup to to jest creme de la creme. <laughs> Creme de la creme, tak. Albo w sumie tu chwilka. Tutaj są jedynka, dwa. Tak, to jest najlepsze, co może być. A, aż ciary mnie przechodzą. To było coś pięknego. Ej, ja miałem inną wersję, miałem taką niebieską. A dwójeczka? Dwójeczka miała te, te, te. Dwójeczka mi się z Tekkenem kojarzy, kurczę. Pucium. <laughs> E? Kurczę, połączenia perfekcji. PlayStation Portable nie miałem, zawsze chciałem taki mieć. PlayStation trzy nie miałem. Miałem tylko jedynkę i dwójkę. A, P S dwa, P S dwa, Bass Boosted. Będzie coś takiego? <laughs> Co to za dźwięk był? To były same air rape.
Ultimate. <laughs> Eł, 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 eł. <laughs> Kurczę, ambrozja, esencja. Pozdrawiam wszystkich, którzy siedzą na słuchawkach aktualnie. Jak ja na przykład. Tak? Ale jak macie douszne jeszcze, to lepiej. Najlepsze. Kurde, zajebiście. <laughs> Dobra, bo mnie zaraz Twitch zbanuje, że oglądam PlayStation zamiast grać w Overwatcha, jak tak mam napisane. Stranie w wanie, gadasz pierdoły. Ale nie, kurde. Mega, mega, do, mega dobre, mega dobre to. Uch. W ogóle miał klimaty te dźwięki. Ale to miałeś Simon Xboxa pierwszego? Original? Czy nie? Czy tylko od trzysta sześćdziesiąt zacząłeś swoją przygodę? Chyba Xbox pierwszy nie był taki popularny w Europie. Szczególnie w Polsce, tak? Gdzie miałeś?
Now arriving at E.
Ej, yo. Przecież mi się zdaje, że ten... Że pierwszy Xboxik nie był jakiś mega popularny. Wiecie, PlayStation dało się bardzo łatwo przerobić, tak? Na cokolwiek innego. Healer, healer, tank, cholera. Czemu ja muszę być tym? W sumie, kuźwa, pobawmy się pingwinkiem.
Come on, Snowball. They need a
Chyba z Anglii przysłał. A, no to możliwe. Znaczy, <laughs> jak PlayStation się dało przerobić elegancko, łatwo, plus na targowiskach były gry, tak?
Rather wait.
Joy it must be to
Przynajmniej za moich czasów. Mówię tutaj o PlayStation jeden, dwa. No to kurde mole. Kto wybierał Xboxa? Nikogo nie było stać na Xboxa w tamtych czasach.
Two, one. Round one. Capture the objective.
Tak, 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 tak. Konsola na kartridże. Mmm, najlepiej. Kartridże najlepiej. Tylko pytanie brzmi, czy teraz Simon mówi o N E S-ie? Chodzi mi o generację konsoli N E S-ową. Czy... Kurde, nie zdążyłem, jaka... Ja już postawiłem tą wieżę. Pokażcie mi ten ping. A, dobra, cooldown. Znaczy nie cooldown, tylko animacja nie wskoczyła szybciej.
Ciekawe, kiedyś szybciej ona stawiała te ściany. Teraz ona tak wyrasta wolniej trochę. Kiedyś bym dał radę. No właśnie, czy Simon mówi o N E S-ie pierwszej generacji konsoli, czy o Sup- S N E S-ie, tak? Super Nintendo. Ty, prawy klawisz mi nie działa czasami. Dupiej. To ma taki długi czas.
Healed up.
No, strzelaj! Kurczę, nie mogę strzelać. What the fuck? Prawy klawisz mi nie działa w myszce. <laughs> Ale, ale mi tutaj zrobili tego. Co jest grane z tym klawiszem? Halo? Myszka. Działasz? Naciskam, naciskam, naciskam. Działa, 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 działa.
Time for another experiment.
Dziwnie działa ta myszka. Tak? A teraz naciskam, nie działa. Może teraz zadziała. <laughs> Spidermana. Teraz nie działa. Nie, muszę zmienić postać, kurczę. Yes, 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 different. Uh, mm, coś takiego. Nie healuj mnie, Boże!
You're a lifesaver.
A dobra, ale... Bo napuściła ulcik, więc idealnie to zrobiłem. Dobra, dajcie mi tego, tego, tego soldiera. Aha. Kurczę. Dajcie mi healera, dajcie mi healera. Mogę ja być healerem?
Score zero.
Amid discord, we will find.
Dobra, łaska. Eee, co wy tutaj piszecie w ogóle? Mario... Ty, dziewięć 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 gier w jednym to zajebiste.
I can't heal you if you stray.
Mama mi smoka przychodziła zawsze. Aha, tak to się skakało. Ja mówię, bo Bowser. Mama gamer, kurde mole.
One. Round.
Do you want to heal with Zen? Of course, yes.
It is not over yet.
Ej.
We can turn this around.
No, mój tata grał czasami w Gran Turismo. Pamiętam, że tata mi kupił kierownicę. Mam nawet kierownicę do PlayStation jeden. Kuźwa, zajebiste. No, zabij! Nic nie gram dzisiaj, to jest padaka. Dobra. Czemu mi nie działasz, ty klawiszu głupi?
Humanity is shackled. I will find the key.
Pa, naciskam? O? No. Dobra. A nie wiem, muszę dwoma... <laughs> Muszę dwoma palcami przyciskać, żeby mi działało. <clears throat>
A taste of poison.
Masakra. SteelSeries. Boże, lubię tą firmę, bo ładnie wyglądają ich sprzęty, ale myszki to ja pierdzielę. No naciskam, nic się nie dzieje. Mają strasznie do dupy myszki. No. No klikaj w to. Dobra, nie mogę grać Overwatcha. Nie, nie działa mi myszka, no do cholery jasnej. Mm.
Progress is seldom won with ease.
Kruku, może by sobie wyczyścił myszkę. Klikam i mi odskakuje, przytrzymuję i...
Heroes never die.
<laughs> Sponsor SteelSeries nigdy nie będzie. Kurde mole. Ej, mam podkładkę ze SteelSeries, mam myszkę, która właśnie aktualnie nie chce mi działać, bo mi odskakuje klawisz, nie da się go przytrzymać. Nawet widać tam ten. No, kurwa.
Your end is within my reach.
No. To jest chore. Dub, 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 dub. Zadziałasz?
Time again to try again.
O! Ty. Już mniej odskakuje. Chyba że muszę jakiś złoty środek znaleźć na tej myszce. Czy w D R G korzystacie z prawego klawisza?
Misery may.
Chyba tak. Dobra, coś mi skacze. <laughs> Przegram rankeda przeze mnie, bo ja się bawię myszką zamiast grać. W dupę z tym.
Defeat.
O, defeat, jak ładnie. Nie no, dobra, nie dam rady grać w rankeda z, z taką myszką.
Play of the game.
Will you guys marry me? Mam te słuchawki, kurczę, ze SteelSeries. Są zajebiste, by the way. Jak one się nazywają? <laughs> Nie wiem. No, tak letko, letko, letko inne. Dobra, kurczę. Nie, nie ma Overwatcha niestety. My right click not working.